Teraz pozycję na B, no to sprawdzałem wszystko, wiadomo, tak, tak. Ty robisz, coś tam widać, ale też się na tym skupisz. Przeważnie tak sprawdzasz. No, patrzysz tu, tu. Tak szybko wygląda, tak? Samo jak pikujesz na WP. Może tak złapiesz, że klikniesz, ale wiesz, co zrobisz tak. Kolejna pozycja taka trochę łatwiejsza do sprawdzenia, czyli tutaj. Wiadomo, coś sprawdzasz, tak. No ja tu sprawdzam, nie? Ale no uwierzcie, że nie każdy, plus jak to jest z tym trochę zlane. Nie zawsze to złapiesz, nie? Bo przybiegasz tak ten. Widzicie, tutaj jak podskoczysz, nawet nie zwrócisz uwagi. Kolejna rzecz fajna to jest tutaj ta pozycja, nie? Jak ktoś przebiega, ja tak szczerze mega, mega często trafiam tutaj. Refrag to jest. Tak samo jak robisz tak, podskok i skan przez to. Tak samo, mega często. Bardziej z jakiejś takiej broni. Spamujesz bardzo łatwiej. Tak. Kolejna pozycja jest spoko stąd. Stara dobra pozycja, no to wiecie. Mega dobra jest. Tylko przypomnę, jak wygląda ta pozycja. No bardziej, no. Przebiegasz, no tutaj w ogóle nic nie widzisz. Patrz na taki jeden zoom i kucnę tym bardziej. Jak dwa, to tak widzicie. Sprawdzasz tak, troszkę do lewo tę pozycję. Kolejna pozycja już tak bliżej ups B to jest tutaj. Widzicie? On jest tak wychylony do boku, ale ogólnie to widzicie. Patrzysz tu, tu chcesz spojrzeć. Tak. Już się typ bije. Bo nie zrobisz tak, no nie oszukuj się, nie zrobisz tak. Jak pikujesz to tu i tak. To co najwyżej takiego flika. A spoko, jak z tej pozycji widać. Ja często tak robię, że na przykład jestem celowany, zabijam i przeskok, nie? Kolejna pozycja taka już bardzo mało znana, to tutaj. Widzicie? Tu nic nie widzisz. Już tak? Nic totalnie nie widzisz. Się jeszcze zleje z tym gównem. Widzicie? Ciężko zauważyć. Tutaj może coś już widzisz. Ale też, no weź skapnij. No jak na zoomie tutaj to tak, albo ci tak lecisz. Ciężko złapać. Siemaneczko. Lecimy, tutaj B coveruję. Zobaczycie, jak to kurde się kręci. Jak na tym kałaszku, mega turniejowy kałaszek.
Widzicie, to jest zamieszanie lekkie, tak? Te pozycje, co pokazałem.
Идут, идут Б.
B. Okej. Kurwa ty. Tumor. Ale bomby dałem. Trochę fartowne, ale widzicie, to są jakieś kasztany. Zagram tak. Granaciki ważniejsze. Ci moi niestety tylko po rosyjsku gadają, więc się z nimi nie dogadam. Hey Molly.
One under. Underground.
One palace A. It is A side, A side.
One underground.
Oh my god. Podniosłem. Ja wariata trochę gram dla beki. Ale mi dał.
Stairs.
Kon. Ale mi bombę dał.
Can I come close?
Ryzykujemy i tak gramy.
Я jungle отпустил.
Wątpię, że to trafię, ale dobra. Za mało skupienia jest. Żółty coś tam szaleje. Nie wiem, mógłbym zafleszować, ale ciężko to skolować. Uuu, ulala, Coldzera. Real Angel. With wings. No i to jest skanik. Walimy go na łeb. Co ty tam? Jakiś kasztaniak. Zabić już powinna być przewaga. Mid.
Ginę, ale złapałem go.
Under. Да, нет.
No tutaj jest. Przeskakuję. Boom.
Есть, under, con, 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 con.
Się da w ogóle jakoś tak przejść. Jego scope pamiętam, to nie jest idealny. Tak jak z Colin.
Stand at my grave.
Thank you for game. No i tyle. Jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentarz i suba. I powiedzcie, czy takie wstawki z meczyku na koniec są spoko. Pozdrówki, yo. I oglądajcie inne odcineczki.
I am the swift, I am the swift, I am the swift, uplifting rush, lifting rush.